Witam ponownie w lasach Beskidu Niskiego. Troszeczkę popadało, ale to tak popadało dość konkretnie. Las przyjął troszeczkę wody. Wszedłem do lasu wcześniej i zacząłem od kureczek. No i popatrzcie tu. No i opieńki pięknie rosną. Tak jak mówię, obok kureczki. Fajny widok. Opieńki, podpinki, jak to się u nas mówi. O proszę, jakie tu super. Spójrzcie sami. Piękny widok. Piękne grzybki, bardzo dobre. Powoli się zaczynają. Wilgoć w lesie jest, więc będziemy i podgrzybki nawet są tutaj. Troszeczkę stare, ale są. Także trzy rodzaje grzybków w jednym miejscu. Tniemy, idziemy dalej. Kolejne piękne <clears throat> opieńki. Takim rosną sobie ciemnym, młodym lasku jodłowym. Super. Patrzcie. Super zdrowiutkie. Więc ciężko mi filmować i ścinać. O, tam mam wyżej kolejne. Ale tniemy te i szukamy dalej. Może jeszcze jakieś borowiki znajdziemy, aczkolwiek nie nastawiam się dzisiaj. No powiem tak, nie ma za dużo grzybków. Noce zimne. Są rydzyki, kurki. Zaczynają się młode, fajne opieńki. Na borowiki jeszcze trzeba poczekać, aż tak jak mówię, zrobi się ciepło. Ale nie o tym mowa. Chciałem wam pokazać pewnego grzybka. Taki kolor, piękny, taki fioletowy. Patrzcie. Urwę jednego, urwę, zerwę. Zobaczcie, jaki piękny kolor, fioletowy. Pod spodem tak samo. On się nazywa gąsówka fioletowawa albo gąsówka fioletowa. Nie wiem, czy w innych lasach Polski rośnie tak obficie, ale możecie sobie sami zobaczyć. Rośnie takimi długimi liniami, takim sznurem. Patrzcie, jak tu zakręca. Super, piękne grzybki. Babcia mi kiedyś mówiła, że w czasie wojny Niemcy zbierali te grzyby. Piękny kolor. Po przekrojeniu można zobaczyć, że siedzą w nich robaki. Więc jeżeli byłby to grzyb niejadalny, trujący, to by raczej robak w nim nie siedział. Możecie sobie zobaczyć sami. Pięknie rośnie. Rośnie podobnie jak kolczak obłączasty. Takimi liniami, takimi kręgami.
Piękne grzyby. Smaczne. Tak jak mówiłem wcześniej, babcia mówiła, że Niemcy zbierali te grzybki. O, tutaj już właśnie jednego można sobie zobaczyć przekrój. Piękny, fioletowy. Są dziurki, więc robaczki go penetrują. Pięknie pachnie. Niemcy ten grzybek zbierali, gotowali, smażyli. No, u nas niestety nie jest zbyt popularny, a bardzo smaczny. Piękne grzybki. Piękne, piękne okazy gąsówki fioletowej. Fioletowej. Proszę bardzo. Pięknie rośnie. Naprawdę jest jej mnóstwo. Gdzie tutaj w ten ciemny las jodłowy nie spojrzeć, wszędzie rośnie ta piękna gąsówka. Proszę bardzo. Ona już jest, mówię, robaczywa. Bo jednak spójrzcie. No mówię, niedobrego grzyba robak by się raczej nie imał. A ta gąsóweczka jest naprawdę pożądana na zachodzie Europy. U nas mało znana i praktycznie nikt jej nie zbiera.